Dzień dobry, moi drodzy. Chcę skomentować wydarzenie, które opisał dziennikarz RMF FM, ale najpierw przeczytam artykuł. Wybuch granatnika w Komendzie Głównej Policji. Piętrzą się wątpliwości. Nieumyślne spowodowanie eksplozji zagrażającej zdrowiu i życiu wielu osób i mieniu w wielkich rozmiarach to podstawa śledztwa w sprawie eksplozji w gabinecie komendanta głównego policji. MSWiA stara się tłumaczyć, że wybuchł jeden z prezentów, który Jarosław Szymczyk przywiózł z wizyty w Ukrainie. Nieoficjalnie wiadomo, że to granatnik. Przedstawiciele rządu utrzymują, że generał w śledztwie jest osobą poszkodowaną i żądają wyjaśnień od strony ukraińskiej. Stanowisko strony rządowej jedynie piętrzy szereg wątpliwości i to na każdym etapie, zauważa dziennikarz RMF FM Krzysztof Zasada. MSWiA podaje, że w czasie wizyty na Ukrainie generał Szymczyk spotkał się z kierownictwem tamtejszej policji i służby do spraw sytuacji nadzwyczajnych. Prezent był podarunkiem od jednego z szefów ukraińskich służb, czytamy w oświadczeniu. Nie sprecyzowano w nim, o jaki dokładnie podarunek chodzi. Z nieoficjalnych informacji wynika, że był to granatnik. Stąd pytanie, które pozostaje bez odpowiedzi, przede wszystkim wyjaśnienia wymaga. Czy szef policji wiedział, co otrzymał w prezencie? Jak to uzbrojenie wwiózł do Polski? Dlaczego wniósł do budynku komendy? W tłumaczeniach resortu mowa o eksplozji jednego z prezentów. Jak do niej doszło, bo samozapłon jest mało prawdopodobny. Kolejna sprawa to zachowanie po wybuchu, który zniszczył pomieszczenie na 3 kondygnacjach, zawalając stropy. Dlaczego nie wezwano strażaków? Dlaczego nie powiadomiono nadzoru budowlanego? Dlaczego komendant do szpitala pojechał służbowym samochodem? Generał Jarosław Szymczyk po eksplozji trafił do szpitala na obserwację. Jak napisano, doznał lekkich obrażeń. Lekko ranny został też cywilny pracownik komendy, który nie był hospitalizowany. Pokrzywdzona została także jeszcze jedna osoba. Kolejną rzeczą jest całkowita blokada informacyjna przez ponad 30 godzin. Dodatkowo ciężar wyjaśnienia sprawy w części przeniesiono na Ukraińców. Dodajmy tylko, że jeśli ktoś usłyszy zarzuty w tej sprawie, to za samo nieumyślne spowodowanie eksplozji grozi 5 lat więzienia.
U mnie jako obywatelki państwa polskiego w związku z tą sytuacją wynikają jeszcze inne pytania. Dlaczego generał Sobczyk pojechał do państwa, które jest w stanie niby wojny? Dlaczego spotkał się tam z kierownictwem tamtejszej policji i służbami do spraw sytuacji nadzwyczajnej? I za co otrzymał prezent od tychże obcych służb? I jak widać z powyższego artykułu, tak i z zachowania wielu w Polsce, mało kto rozumie, co się dzieje w sąsiednim kraju na U. Parę tygodni temu w Odesie przy próbie zatrzymania przez policję człowiek odpalił granat, w wyniku czego kilka osób zostało poszkodowanych. Czy był to partyzant, czy bandyta, nie wiadomo. Odesici piszą, iż takich przypadków jest coraz więcej, ale o nich w mediach się nie mówi. Przypomnę, że na początku operacji wojskowej w sąsiedniej krainie U, w centrach miast po prostu rozdawano broń, nie wymagając przy tym żadnych dokumentów. Dostawał każdy, kto stał po nią w kolejce. Było w internecie wielu filmów na ten temat. Kochani, opowiem wam autentyczną historię, którą usłyszałam od bliskich mi osób, która być może wielu da do myślenia. 30 lat temu wojna wybuchła w sąsiedniej z państwem U Mołdawii, w wyniku czego od Mołdawii oderwało się Naddniestrze. Wtedy wojna trwała przez kilka miesięcy i szybko zakończył ją rosyjski generał Aleksander Lebiedź, który powiedział swoje słynne zdanie: jeśli nie skończycie agresji na Naddniestrzu, to śniadanie zjem w Tyraspole, to stolica obecnego Naddniestrza, obiad w Kiszyniowie, a kolację w Bukareszcie. Rumunia wtedy wojowała na stronie Mołdawii. Ciekawostką jest, że za Naddniestrze wojowali ochotnicy z Ukrainy. Wtedy rozumieli problem, ale najwyraźniej w którymś momencie zgubili czujność i trafili na listę państw, których naścigła ta zaraza, kolorowa rewolucja. Po wojnie w Naddniestrzu wielu jej obywateli zatrzymało broń w domu. Tak, na wszelki wypadek, w tym też granaty, chowając je na przykład w wersalkach w pokojach gościnnych. Ludzie jeździli do sąsiedniego państwa na U handlować owocami, tam kupowali inne produkty, tak radzili sobie w tamtych trudnych czasach. Moi znajomi też się tam wybrali, ale ktoś przed wyjazdem uprzedził ich, żeby na wszelki wypadek wzięli ze sobą granat, ponieważ w krainie U jest rekiet. Rekiet to taka działalność, kiedy grupka zdrowych, łysogłowych osobników, takich sobie wyobrażam, pobiera od handlującego lub przedsiębiorcy określoną przez nich kwotę za niby ochronę, a w rzeczywistości to haracz za możliwość handlowania. Dodam tylko, że to nie był urząd skarbowy krainy U.
Moi znajomi przyjechali na rynek. Towar szybko im schodził, bo to były świeże, soczyste, skąpane w pełnym mołdawskim słońcu morele i brzoskwinie. A bliżej południa podszedł do nich osobnik o czerwonym karku i rozkazującym głosem powiedział, aby na godzinę 12, kiedy podjedzie do nich ponownie, przyszykowali konkretną kwotę pieniędzy. Kiedy kark odszedł, małżeństwo szybko złożyło pozostałości do samochodu i wyruszyło w podróż powrotną. Niby ktoś za nimi jechał i byli tak zdeterminowani, że, jak opowiadali, użyliby tego granatu w razie potrzeby. Za otrzymane pieniądze kupili towaru wszelakiego, aby sprzedać go u siebie, gdyż hrywny w Naddniestrzu nie chodziły. Granat owinięty w ręcznik tymczasem spokojnie leżał w samochodzie na skrzyni biegów. Podjechali do granicy. Pogranicznicy kazali im wyładować wszystko z samochodu do kontroli. Tak też zrobili. Nagle kobieta przypomniała o granacie. Weszła do samochodu, wzięła zawiniątko i włożyła sobie go pod pachę. Na szczęście nikt nie zapytał ją, co tam ma. Ot taka historia niczym od Pawlaków samych swoich. Strach pomyśleć, ile w torbach uchodźców nawieziono do Polski różnego rodzaju broni. Czy to w ogóle ktoś sprawdzał? Pozdrawiam myślących.